Wiadomość od Boga dziś. Umiłowane dziecko, ja, jedyny Bóg i Stwórca wszystkiego, zwracam się do Ciebie z miłością i obietnicą. Jestem źródłem życia i błogosławiącym mój lud. Wiedz, że jestem gotów wylać na Ciebie finansowe błogosławieństwa, które będą w stanie rozwiązać wszystkie Twoje problemy i długi. Będziesz zdumiony, bo nagle wszystko zacznie działać na Twoją korzyść. Przyjmij tę obietnicę z radością i wdzięcznością, bo ja jestem Twoim dostawcą i zatroszczę się o wszystkie Twoje potrzeby. Już teraz polub ten film, jeśli wierzysz w moje obietnice. Będziesz się zastanawiał, dlaczego te błogosławieństwa dzieją się w Twoim życiu, a odpowiedzi mogą nie być od razu jasne. Ale wiedz, że to, co przygotowuję dla Ciebie, będzie więcej niż wystarczające, aby spełnić wszystkie Twoje marzenia i żyć życiem, jakiego zawsze pragnąłeś. Zaufaj mi, bo znam najgłębsze pragnienia Twojego serca i pracuję, aby je wszystkie spełnić. Pozwól, aby moja łaska i miłość prowadziły Twoją drogę, a doświadczysz niezwykłej przemiany, która wypełni Twoje życie radością i satysfakcją. Bóg, ciągle Cię słucham, słyszę Twoje wołanie o pomoc, widzę Twoje łzy, widzę, jak szlochasz i tracisz grunt pod nogami. Widzę, jak wołasz do mnie, prosisz o obfitość, zdrowie dla swojej rodziny, aby cuda mogły się wydarzyć. Widzę, moje dziecko, że nie masz siły czekać na jutro, a bóle stają się coraz bardziej intensywne. Poczekaj jeszcze chwilę. Nie tylko otworzę drzwi do wolności finansowej, ale otworzę morza, abyś przeszedł suchą stopą. Ześlę deszcze błogosławieństw, jakich jeszcze nigdy nie widziano. Dziecko, za czterdzieści osiem godzin Twoje konto bankowe osiągnie finansowy przełom poza wyobraźnią. Każde pieniądze, które wydasz od tej chwili, wrócą do Ciebie pomnożone dziesięciokrotnie. Napisz jedenaście jedenaście, aby z wiarą i nadzieją ubiegać się o to. Umiłowane dziecko, jakie to cudowne! Przez Ciebie wolność finansowa rozprzestrzeni się na całą Twoją rodzinę, a moje błogosławieństwo popłynie do wszystkich wokół Ciebie. Jeśli ufasz mocy mojego błogosławieństwa, nie przegap obejrzenia tego wyjątkowego filmu do końca.
Zachowaj wiarę, ponieważ osiągniesz bogactwo o wiele szybciej, niż możesz sobie wyobrazić. To, co dla Ciebie przygotowałem, wykracza poza słowa. Pozwól, aby nadzieja i zaufanie wypełniły Twoje serce, bo to, co nadchodzi, jest niezwykłe, a Ty będziesz latarnią prosperity dla wszystkich, którzy Cię otaczają. Wiedz, że zawsze Cię obserwuję na każdym kroku Twojej drogi. Nie myśl ani przez chwilę, że Cię opuściłem lub jestem daleko. Chronię Cię swoją wierną prawicą. Będziesz prosperować we wszystkich dziedzinach swojego życia. Na każdym gruncie, na który postawisz swoją stopę, zakwitną kwiaty i przyniosą owoce, bo błogosławieństwa i cuda są w tej chwili wylewane na Ciebie. Napisz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, jeśli wierzysz, że Bóg może zmienić Twoje życie. Umiłowane dziecko. W Psalmie sto dwanaście, werset jeden czytamy: Błogosławiony człowiek, który boi się Pana i ma upodobanie w Jego przykazaniach. Jego potomstwo będzie potężne na ziemi, będzie błogosławione pokolenie prawych. W jego domu będą dostatek i bogactwo, a jego sprawiedliwość przetrwa na wieki. Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, niech pokój Pana będzie z wami. Pozwólcie mi poprowadzić was na ścieżkę głębokiej refleksji nad znaczeniem życia błogosławionego i dostatniego w świetle Bożych zasad. Psalm sto dwanaście rozpoczyna się mocnym stwierdzeniem: błogosławiony człowiek, który boi się Pana i ma upodobanie w Jego przykazaniach. Jak potężne są te słowa! Przypominają nam, że prawdziwe szczęście i radość można znaleźć jedynie wtedy, gdy Bóg jest w centrum naszego życia. Bojaźń Pańska nie jest strachem, lecz głębokim szacunkiem i czcią wobec Jego suwerenności i miłości. Wyobraźcie sobie, drodzy bracia, życie, w którym pragnienia naszego serca są zgodne z wolą Bożą. Życie, w którym czerpiemy radość z przestrzegania Jego przykazań, nie z obowiązku, lecz z miłości i wdzięczności.
To jest fundament błogosławionej podróży życia, które przepełnione jest sensem i celem. Werset dwa mówi nam, że potomstwo człowieka, który boi się Pana, będzie potężne na ziemi. To obietnica, która wykracza poza zwykły materialny dostatek. Jest to obietnica wpływu, pozostawienia trwałego śladu na świecie przez przekazywanie wartości Królestwa Bożego przyszłym pokoleniom. Wyobraźcie sobie dziedzictwo, które możemy zbudować, przekazując miłość, sprawiedliwość i współczucie, których uczymy się z Bożych przykazań. Ale to nie koniec. Werset trzy objawia bogactwo tych, którzy boją się Pana. W Jego domu będą dostatek i bogactwo, a Jego sprawiedliwość przetrwa na wieki. Tu nie chodzi tylko o obietnicę materialnych błogosławieństw, ale także o pewność, że sprawiedliwość i prawość będą trwały. Kiedy nasze życie jest zakorzenione w bojaźni Pańskiej, nasz dom staje się miejscem pokoju, dostatku i integralności. Czyż nie tego wszyscy pragniemy dla naszych rodzin? Drodzy, te wersety mówią nam o podróży wiary, posłuszeństwa i wspólnoty z Bogiem. Pokazują nam, że prawdziwe bogactwo to nie tylko gromadzenie przemijających dóbr, ale znajdowanie skarbów w wiecznych wartościach Królestwa Bożego. Niech każdy z nas stara się żyć zgodnie z Bożymi zasadami, pozwalając, aby bojaźń Pańska prowadziła nas we wszystkich dziedzinach naszego życia. Niech będziemy jak drzewa zasadzone nad strumieniem wód, których owocem są radość, pokój i miłość. Niech nasze kroki będą zgodne z przykazaniami Pana, a nasze życie stanie się żywym świadectwem Jego łaski i dobroci. Niech nasze serce zostanie ożywione, aby szukać oblicza Pana, a każdy dzień niech będzie okazją do wzrastania w bojaźni i czci wobec Niego. Niech żyjemy zgodnie z Psalmem sto dwanaście, błogosławieni i będąc błogosławieństwem dla świata wokół nas. Niech pokój Pana, który przewyższa wszelki rozum, będzie z nami dzisiaj i na zawsze. Napisz: Bóg zapewni polski Bóg Provera, aby przyjąć to piękne słowo. Bóg przygotował coś niezwykłego specjalnie dla Ciebie.
Może to być spełnienie marzenia o wymarzonej pracy, rozpoczęcie błogosławionego małżeństwa lub zaskakujący przełom w Twoim życiu. Synu, nagle doświadczysz wielu przełomów i niezliczonych błogosławieństw. Kontynuuj wierzyć, módl się nieustannie i obserwuj, jak Twoje życie zmienia się na lepsze. Napisz trzydzieści trzy trzydzieści trzy, aby potwierdzić. Być może cierpiałeś, płakałeś i zadawałeś sobie pytanie, dlaczego tak wiele rzeczy dzieje się w Twoim życiu. Ale błogosławię Cię, odnowię Cię i odkupię w obecności Twoich wrogów. Mój umiłowany synu, nie pragnę widzieć Twojego cierpienia. Proszę, szukaj mojej pomocy i pozwól mi wejść do swojego życia. Tęsknię za tym, aby Cię wspierać, ponieważ moja miłość do Ciebie jest głęboka i szczera. Powtórz tę modlitwę ze mną. Umiłowany Boże, dzisiaj przychodzę przed Tobą z sercem pełnym wdzięczności. Uznaję i wielbię Twoją stałą obecność w moim życiu. Zawsze jesteś przy mnie w każdym kroku mojej drogi. Wśród radości i wyzwań czuję Twoją prowadzącą rękę i bezwarunkową miłość. Ojcze, Ty jesteś moim bezpiecznym schronieniem, moją niezachwianą skałą. Dziękuję, że jesteś moją siłą w chwilach słabości, moim światłem w ciemności i moim pokojem w burzach. W każdej sytuacji wiem, że mogę na Tobie polegać. Niech Twoja łaska i miłość nadal mnie otaczają. Pomóż mi żyć w harmonii z Tobą, szukać Twojej woli i podążać Twoimi ścieżkami. Pomóż mi zawsze pamiętać, że jesteś moim obrońcą, moim doradcą i moim wiecznym przyjacielem. Panie, dziękuję, że zawsze jesteś przy mnie. Niech moje życie będzie manifestacją Twojej stałej obecności i nieskończonej miłości. Napisz Amen, jeśli czujesz miłość do Boga. List specjalny od Pana specjalnie dla Ciebie, mój ukochany synu lub córko. W głębi Twojego serca widzę Twoje pragnienie życia pełnego dobrobytu i celu. Wiedz, że zawsze jestem z Tobą, prowadząc każdy krok Twojej drogi. Dziś chcę Ci ujawnić specjalny kanał komunikacji, który przygotowałem dla Ciebie, Twoje sny. Kiedy śnisz, zasłony oddzielające świadome od podświadomego zostają uniesione. W tych chwilach otwieram drzwi, aby mówić do Ciebie jasno i inspirująco.
Zwracaj uwagę na znaki i przesłania, które szepczę do Twojego ducha, gdy odpoczywasz. W Twoich snach wyznaczę drogę, którą powinieneś podążać, aby osiągnąć pełnię dobrobytu, którego tak bardzo pragniesz. Możesz dostrzec wskazówki, przebłyski możliwości, których jeszcze nie zauważyłeś w stanie czuwania, lub mogę pokazać Ci wyzwania, które musisz przezwyciężyć, aby rosnąć i prosperować. Chcę, abyś wiedział, że nawet w najciemniejszych nocach jestem tam, ukazując Ci wizję Twojej przyszłości i błogosławieństw, które dla Ciebie przygotowałem. Po przebudzeniu pamiętaj, aby zapisywać przesłania, które zostawiłem w Twoim umyśle. Mogą to być uczucia, obrazy lub intuicje. Ufaj swojemu sercu, bo to w nim składam swoje objawienia. Pamiętaj zawsze, że dobrobyt, którego pragniesz, nie jest tylko materialny, ale również duchowy i emocjonalny. Chcę, abyś wzrastał w sposób holistyczny, stając się osobą, która promieniuje radością, miłością i pokojem na cały świat. Nigdy nie wątp w swoją wartość i moją miłość do Ciebie. Jeśli będziesz ufać mi i słuchać moich wskazówek, będziesz kroczyć ścieżką, która zaprowadzi Cię do prawdziwego dobrobytu życia pełnego błogosławieństw i spełnienia. Teraz, gdy będziesz zasypiać, bądź pewny, że jestem przy Tobie, szepcząc obietnicę nadziei w zakamarkach Twoich snów. Z wieczną miłością, Bóg. Hebrajczyków godzina czwarta dwanaście, bo słowo Boże jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne osądzić myśli i zamiary serca. Ten werset jest głębokim. Módlmy się teraz. Umiłowany Boże, uznajemy, że Twoje Pismo Święte to nie tylko zapisane słowa, ale żywe i przemieniające narzędzie, które przenika nasze serca. Panie, otwieramy nasze serca przed Tobą. Pozwól, aby Twoje słowo działało w nas, by ujawniło nasze intencje i myśli, wskazując obszary, w których musimy wzrastać i zmieniać się. Niech prowadzi nas ku prawdzie, sprawiedliwości i świętości. Pomóż nam przyjmować Twoje słowo z pokorą i uległością, abyśmy nie tylko je słyszeli, ale stosowali w naszym codziennym życiu. Niech będzie światłem, które prowadzi nas przez niepewności i wyzwania. Panie, niech Twoje słowo będzie źródłem pocieszenia, wskazówek i inspiracji w każdej chwili naszego życia. Pomóż nam rozważać je dniem i nocą, abyśmy we wszystkich naszych ścieżkach mogli znaleźć mądrość i zrozumienie.
Modlimy się o mądrość i rozeznanie podczas studiowania Twojego Słowa, aby objawiało nam więcej o tym, kim Ty jesteś i jak powinniśmy żyć jako Twoje dzieci. Panie, wiem, że jesteś dawcą wszelkiego dobra i że troszczysz się o mnie z nieskończoną miłością. Gdy myślę o błogosławieństwach, które nadejdą, czuję mieszankę oczekiwania i wdzięczności. Nie jestem godzien Twojej łaski, ale wiem, że w swojej dobroci obdarzasz mnie swoimi darami. W moich łzach wdzięczności i nadziei, która świeci w moim sercu, uznaję, że jesteś Bogiem, który czyni rzeczy niemożliwe. Czuję się błogosławiony przez każdy cud, którego już doświadczyłem i przez te, które jeszcze nadejdą. Wiem, że jesteś wierny i że Twoje obietnice nigdy nie zawodzą. Czekając na Twoje błogosławieństwa i cuda, pragnę wielbić Cię i adorować całym swoim sercem. Moje słowa wdzięczności nie są wystarczające, aby wyrazić to, co czuję, ale proszę, przyjmij to pokorne serce jako ofiarę chwały. Niech nigdy nie zapomnę oddawać Ci chwały za to, kim jesteś i za wszystko, co czynisz. Niech radość z Twojej obecności towarzyszy mi niezależnie od okoliczności, bo wiem, że jesteś ze mną we wszystkich porach życia. Z wdzięcznym sercem i oczami pełnymi nadziei dziękuję Ci, mój Boże, za wszystko, co zamierzasz uczynić w moim życiu. Niech Twoja wola się wypełni, a Twoja chwała rozbłyśnie w każdym kroku mojej drogi. W imię Jezusa. Amen. Jeśli ta wiadomość od Boga poruszyła Twoje serce, proszę, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten filmik dwóm osobom, które kochasz. Niech Bóg Cię błogosławi.